Księga Izajasza, rozdział 43. A teraz tak mówi Pan, który cię stworzył, Jakubie, i ukształtował cię, Izraelu. Nie bój się, gdyż cię odkupiłem. Wezwałem cię po imieniu, jesteś mój. Choćbyś przechodził przez wodę, ja będę z tobą, nie zatopią cię rzeki. Choćbyś szedł przez ogień, nie spłoniesz i płomień cię nie spali. Bo ja jestem Panem, twoim Bogiem, świętym Izraela, twoim Zbawcą. Oddam Egipt na okup za ciebie, Kusz i Sebę zamienię na ciebie. Jesteś dla mnie cenny, otoczyłem cię chwałą i obdarzyłem miłością. Dlatego ziemię zamienię na ciebie i ludy oddam za twoje życie. Nie bój się, bo ja jestem z tobą. Ze wschodu sprowadzę twoje potomstwo i z zachodu cię zgromadzę. Powiem północy oddaj i południu nie zatrzymuj. Sprowadź mych synów z daleka i moje córki z krańców ziemi. Wszystkich nazwanych moim imieniem, których stworzyłem na moją chwałę, ukształtowałem i uczyniłem. Wyprowadź lud niewidomy, chociaż ma oczy, i głuchy, chociaż ma uszy. Niech wszystkie narody zbiorą się razem i niech się ludy zgromadzą. Który z nich potrafi to oznajmić i zapowiedział nam przeszłe wydarzenia? Niech postawią świadków i niech wykażą swą sprawiedliwość, aby wszyscy słyszeli i przyznali im rację. Wy jesteście moimi świadkami, wyrocznia Pana, i moimi sługami, których ja wybrałem, abyście mnie znali i mi wierzyli i zrozumieli, że to ja jestem. Przede mną żaden Bóg nie istniał i później innego nie będzie. Ja, właśnie ja jestem Panem, poza mną nie ma Zbawcy. Ja ogłaszałem, wybawiałem i przemawiałem i nie było wśród was żadnego innego Boga. Wy jesteście moimi świadkami, wyrocznia Pana, ja jestem Bogiem. Od wieczności nim jestem i nikt się nie wyrwie z mojej ręki. Co ja zdziałam, któż to zmieni? Tak mówi Pan, wasz Odkupiciel, Święty Izraela. Ze względu na was wysyłam zwycięzcę do Babilonu i zrywam wszystkie rygle więzienne, a Chaldejczycy będą lamentować. Ja jestem Panem waszym świętym, Stwórcą Izraela, waszym królem. Tak mówi Pan, który wytycza drogę przez morze i szlak przez wzburzone wody, który wyprowadza do boju rydwany i konie i wszystkie potężne armie. Padli i już nie powstaną. Zostali zdmuchnięci, jak gasi się knot. Nie wspominajcie rzeczy minionych, nie rozważajcie tego, co dawno minęło. Oto ja dokonuję nowej rzeczy, teraz się zaczyna. Czy tego nie pojmujecie? Tak, toruję drogę na pustyni, ścieżki na pustkowiu. Chwałę mi oddadzą zwierzęta polne, szakale i strusie, bo dostarczyłem wody na pustyni. Kazałem płynąć rzekom na pustkowiu, żeby napoić mój lud wybrany. Lud, który dla siebie ukształtowałem, będzie głosił moją chwałę.
Ale ty, Jakubie, mnie nie wzywałeś, męczyłeś się mną, Izraelu. Nie przynosiłeś mi owiec na ofiarę całopalną, nie czciłeś mnie ofiarami, nie obciążałem cię ofiarami pokarmowymi i nie męczyłem ofiarą kadzielną. Nie kupowałeś mi za srebro wonnych korzeni i nie syciłeś mnie tłuszczem swoich ofiar. Raczej obciążałeś mnie swoimi grzechami, męczyłeś mnie występkami. Lecz ja, właśnie ja, ze względu na siebie przekreślam twoje przestępstwa i nie chcę pamiętać twych grzechów. Przypomnij mi, rozsądźmy wspólnie. Ty mów, wykaż swą sprawiedliwość. Zgrzeszył już twój praojciec i zdradzili mnie twoi pośrednicy. Dlatego zhańbiłem zarządców świętości, wydałem Jakuba na zagładę, a Izraela wystawiłem na zniewagi. Kochani, jeżeli macie problem z akceptacją siebie, jeżeli macie problem z tym, żeby siebie dobrze pokochać, żeby zobaczyć swoją wartość, to czytajcie w kółko te pierwsze wersety tego rozdziału. Kochani, to jak Bóg mówi o swoich ludziach, o tych, których stworzył, o swoich dzieciach, to nikt tak nie potrafi mówić. On nieustannie nam potwierdza to, jak drogocenni, jak niezwykli jesteśmy, jak jest w stanie wszystko sprzedać po to, żeby tylko nas mieć. Jeżeli tylko macie z tym problem, czytajcie sobie w kółko początek tego rozdziału.